Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Po nerfie Renetti mamy fajną zmianę w balansie broni. Fajną, bo mamy wszechstronność broni, zwłaszcza na blisko. Jeżeli chodzi o bronię na daleko, za dużo się nie zmieniło. Ja wam podam te buildy do broni na daleko, żebyście nie musieli się cofać do poprzedniego filmu. Na końcu najpierw omówmy sobie pewne zmiany w broniach na blisko, czego warto, czemu warto i dlaczego i kiedy warto w sumie używać. Więc przeanalizujmy sobie szybko ten mały tutaj wykresik, jeżeli chodzi o bronię tutaj na True Game Data. Więc mamy tu wybranie bronię MCW, która jest szturmówką, a tutaj mówimy o broniach na blisko, Striker 9, HRM9 i WSP9. Ja zawsze mówiłem, że HRM9 jest na szczycie po nerfie Renetti. Natomiast jak sobie przeanalizowałem kwestię troszeczkę bardziej dogłębnie, no to tutaj wychodzą nam fajne, że tak powiem, statystyki. Więc mamy HRM9 na niebiesko, nie? I HRM9 tutaj, jak widzimy, do 11 metrów naprawdę solidny TTK. Ale co to jest to czerwone cholerstwo na dole pod HRM9, które utrzymuje niskie TTK aż do 20 metrów? Jest to MCW, jest to szturmówka po conversion kicie, do jakby po tym jakby zestawie do przeróbki na broń jakby na blisko, na SMG, tak jak to woli. Więc mamy tutaj te cztery opcje, o których dzisiaj powiem i zwłaszcza o MCW, którą coraz więcej osób będzie grało. Ona ma swoje wady, do których trzeba przywyknąć, HRM ma swoje plusy, o których powiemy, ale o tych broniach będziemy dzisiaj mówić, więc przejdźmy sobie do buildów i do tego, jak to wygląda. Zacznijmy sobie od broni na blisko. Więc moim faworytem, znaczy inaczej, zdecydowanym faworytem cały czas będzie HRM9. Ta broń jest najwygodniejsza, ta broń jest bardzo dobrze mobilna, dobry sprint to fire, co oznacza, że dosyć szybko zaczyna strzelać po sprincie. O to chodzi. Jeżeli chodzi o sprint to fire, to jak długo broń musi się jakby wycelować, żeby strzelać. Wiecie, o co chodzi. Sprint to fire, o to w tym chodzi. I ta broń naprawdę ma solidny sprint to fire. I jest wygodna, ma dobry feeling strzelania. Podobnie jak Lachmann Sub z Warzone 2 HRM jakby przejęło jakby taką pałeczkę po Lachmann Subie. Jest taką fajną, przyjemną, wygodną bronią i bardzo dobre TTK ma, jak widzieliście na wykresie. Natomiast, i to jest build do HRM-a, który wiadomo się nie zmienia. Natomiast, jeżeli chodzi o MCW, ponownie, to jest broń szturmowa, to jest broń, która teoretycznie powinna być na średni, daleki dystans, ale mamy tutaj Conversion Kit, zestaw jak Raven. I jeżeli go założymy, to wtedy ta broń zmienia się na SMG, na broń na blisko, dodając poszczególne tutaj dodatki, które możecie sobie skopiować po mnie, możecie sobie dać ten celownik, możecie dać sobie przykładowo ten celownik, jeżeli preferujecie. To już kwestia celownika na blisko, to już jest wasza preferencja. Sugerowałbym mimo wszystko dać celownik, bo ten Iron Sight nie jest tak wygodny jak w HRM-ie. Natomiast to już jest wasza kwestia, jaki celownik sobie wybierzecie. Niektórzy wybierają nawet glassless, ale zobaczycie, że coraz więcej osób tym gra.
Ponieważ na ten średni dystans, nawet na rebirthie, gdzie gramy rankedy, ona jest bardzo, bardzo użyteczna, bo ma bardzo dobre TTK, więc nie musimy zmieniać specjalnie broni do walki na dystanse powyżej 10 metrów. Oprócz tego mobilnościowo jest porównywalne i czasem lepsze, czasami gorsze od HRM-a i innych faworytów. Sprint to fire to jest coś, z czym faktycznie zauważyłem, że jest trochę gorsze, że kiedy wybiegam na typa i zanim ta broń pójdzie, zanim zacznie strzelać, to jest troszeczkę wolniejsze od poszczególnych, od innych broni. Zrozumiałe, coś za coś, ale nadal jest to solidne i jak do tego przywykniemy, to naprawdę będziemy kosić. Oprócz tego to ma tylko 40 kul w magazynku, ale starczy mimo wszystko na rankedy, bo jeżeli chodzi o HRM9, to ma 50 kul w magazynku, więc mimo wszystko naprawdę solidna broń i polecam wam ją wypróbować. Nawet na solówki to już w ogóle by było zarąbiste, bo wiadomo, nie musimy się przejmować fightem z paroma osobami. Kolejno, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o użyteczne bronie, no musimy padem robić, ok. Użyteczne bronie, Striker 9 oraz WSP9. Jeżeli chodzi o te dwie bronie, no to one są po prostu solidne. Wiadomo, że mają podobnie swoje plusy i minusy, spadki obrażeń na poszczególnych dystansach, które widzieliście w poprzednim wykresie. Natomiast Striker mimo wszystko jest bardzo wygodny, ma mniejszy spadek obrażeń niż inne SMG, jest dosyć mobilny i wydaje mi się, że dużo osób po prostu będzie uważać tą broń za wygodną. Ta broń, jakby ten build jest movementowy ogólnie, ale możecie to zrobić najbardziej stabilny build, tak? Więc jeżeli lubicie movementowo, lubicie trochę szybciej i przyzwyczaicie się do recoila, to wydaje mi się, że ten build Strikera 9 będzie dla Was odpowiedni. Kolejno jeszcze WSP9. Teraz z WSP9 mam pewien problem, bo kiedy ja biorę WSP9 do mojego loadoutu, ta broń nie bije tak fajnie jak WSP9, które podniosę z ziemi. Ponieważ jak ja widzę, że mam WSP9, które mogę podnieść z ziemi, to ja jeszcze jestem cały szczęśliwy, bo wiem, że ta broń dobrze bije. Natomiast ta broń ma jakby pewien minus, czyli fire rate, czyli powtarzalność strzału. Ma dosyć wolno, bo strzela pa, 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 pa. Kolejno ma też większe opóźnienie do strzału, czyli sprint to fire i ogólne opóźnienie od spustu do pierwszego strzału. Ma większe niż inne SMG, co może być potencjalnym problemem, nie musi, to wiadomo, wszystko zależy od sytuacji. Więc te WSP9 ogólnie jest zajebiste, ale jakbym ja brał to do loadoutu, to jakoś mi to aż tak nie siedzi, preferuję HRM albo w tym momencie preferuję MCW. Natomiast wiem, że wiele osób lubi WSP9 i ta broń jest naprawdę fajna, więc też warto by było o niej tutaj wspomnieć. I jeżeli mowa tutaj o broniach, które mają naprawdę solidne TTK i tak dalej, to jest coś, czego nie zbudowałem, bo Cora ogólnie nie polecam, bo to jest jakby Core to jest kolejny pistolet, jak Renetti, z conversion kitem, tym, że on wtedy strzela burstami, on robi brr, brr, brr. Więc jeżeli wejdziemy na strzelnicę, ja go nawet nie zbudowałem loadoutowo, bo nawet go nie będę wam polecał, ale on nie strzeli auto, tylko trzeba robić, on strzela co dwa strzały, więc trzeba robić, tapować.
I dopiero jak tapujemy, czyli dopiero jak tapujemy, to robi full auto. I te tapowanie może nam rozwalać cały jakby kontrolę recoila i może nam rozwalać tracking na postaci. Ogólnie jeżeli się przyzwyczaisz do tej broni, to Core ma najlepsze TTK, bo ma chyba, o ile dobrze pamiętam, nawet poniżej 500 możliwe, bo czy tam 500 coś. Więc jest bardzo dobre TTK, mimo wszystko broń nie jest wygodna, a wygodność broni jest też moim zdaniem bardzo, bardzo istotna w grze. Ta broń ma wysoki skill gap i dużo prosów nawet nią nie gra, w ogóle chyba nikt jej za bardzo nie używa, ale mimo wszystko warto było o niej wspomnieć. Dobra, lecimy jeszcze na szybko buildy i bronie na daleko. Tu macie SVA, bardzo fajna broń, niski recoil, zwłaszcza jeżeli tapujemy. Pamiętajcie, bo jeżeli robimy full auto, no to musimy kontrolować, jak puszczę, no to leci do góry. Tutaj akurat recoila nie kontroluję wcale. Natomiast jeżeli zacznę tapować, czyli zrobię coś takiego, no to ja nic nie kontroluję. To po prostu stoi w miejscu. Więc jeżeli chodzi o dystanse bardzo dalekie, gdzie ktoś jest na headglitchu, kogoś tam bra, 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 bra zburstujemy, to możemy go wykasować bardzo szybko, on nie będzie wiedział, co się stało. Mimo wszystko, że TTK nie jest najsolidniejszej, największej w ogóle, to broń jest bardzo fajna, bardzo wygodna, więc bardzo wam polecam, jeżeli chodzi o SVA i bronię na daleko. Kolejna broń, która ma w teorii najlepsze TTK, bo jest najsolidniejsza, oczywiście SVA ma lepszy mnożnik do strzału w głowę, ale to ma ogólnie lepszy mnożnik do klaty, do nóg i ogólnie do innych części ciała, więc dużo osób wybiera akurat SOA Subverter i zależy, no niektórzy grają na celowniku, niektórzy grają na glassless celownik i zastępują to, powiedzmy, wywalają chwyt, dają glassless, niektórzy grają bez celownika, bo ogólnie sam Iron Sight jest dosyć solidny, więc tutaj musicie zdecydować sami za siebie. Kolejno, broń, która mi się całkiem fajnie spodoba, HOLGER, mimo ma solidny TTK, fire rate jest taki sobie, natomiast nie wiem, czemu ta broń zajebiście bije. Często tą bronią powalam więcej osób niż samym Subverterem, który ma w teorii lepsze TTK na niektórych miejscach. Teorii, tak? Ale mimo wszystko HOLGER dosyć wygodny. Jak Ci się spodoba, to warto po prostu go zbudować i spróbować. No i kolejna broń, która jest też dobra na dużą mapę, jest to BRUEN. Ja bym Bruena nie brał za często na małą mapę, na odnowę, na rankedy, bo jest po prostu wolniejszy. Natomiast na dużą mapę dalej ten spadek obrażeń jest dosyć niski, recoil jest wygodny, więc zakładając jakikolwiek celownik chcecie, ja i tak preferuję Glassless, bo to jest chyba jeden z najlepszych teraz celowników, jaki jest w grze, czyli to będzie, proszę Państwa, gdzie ty jesteś, Glassless, to jest ten celownik, więc on jest teoretycznie po prostu najwygodniejszy, najfajniejszy i ma najmniejszy wizualny recoil, więc go tam polecam po prostu używać. I w tym przypadku BRUEN będzie po prostu najsolidniejszą też opcją, przykładowo dla osób, które grają dużą mapę. Oprócz tego mamy też snajpy, ale link do snajperek dam na dole w opisie. Cały filmik o tym, jakie są najlepsze snajpy buildy, więc po prostu wam polecam tam zobaczyć. Więc to wszystko z mojej strony, mam nadzieję, że ten film wam się podoba. Macie kolejne nowe opcje na metę, na bronie, których możecie wykorzystywać, więc bawcie się dobrze, zostawcie mi tą łapeczkę w górę, będzie mile widziana, suby, jeżeli jesteś tutaj nowy i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia.